Cześć! Wpadłam na pomysł stworzenia miesięcznych podsumowań gier, w których opowiem o tytułach, w które udało mi się zagrać w przeciągu danego miesiąca. Nie będą to pełnoprawne recenzje, co skrótowe opinie po moich wrażeniach z danymi tytułami, o których pokrótce tylko opowiem, o co w danej grze chodzi i czy to, co widziałam, mi się podobało, czy raczej nie. Dajcie znać, co myślicie o takim bloku, bo z chęcią robiłabym go cyklicznie. Ale rozpocznijmy już listę czerwcową, na którą składa się 17 pozycji. Ale zachęcam i Was do zabawy i dzielenia się swoimi doświadczeniami. Na początku miesiąca królowało u mnie Armello, przy którym spędziłam blisko 30 godzin. Nie jest to moje pierwsze podejście do tytułu, bo wracam do niego co jakiś czas. Armello to połączenie turowej gry planszowej z zagrywaniem kart, w której wcielając się w jednego z 8 bohaterów, nie licząc tych z dodatku, staramy się przejąć władzę w królestwie po tym, jak król został spaczony. Rozgrywka składa się średnio z 8 tur, w trakcie których gracze w kolejności poruszają się po planszy, toczą pojedynki między sobą, jak i ze zmorami, rzucając kośćmi, zbierają ekwipunek i towarzyszy, a także wykonują questy, za które otrzymują punkt do wybranej statystyki. Wszystko po to, aby przed końcem wygrać na jeden z 4 dostępnych w grze sposobów. Na punkty zwycięstwa otrzymywane za questy i inne, za zabicie króla w wersji spaczonej i zwykłej oraz za uleczenie króla ze skazy poprzez zbieranie kamieni żywia. Jest to bardzo sympatyczny tytuł i polecam, jeśli lubicie spokojniejszą rozgrywkę, w którą możecie pograć i samemu, i ze znajomymi, jak i obcymi w sieci. Dodatkowo w grze zbieramy przedmioty takie jak kości, skórki itd., które następnie możemy zatrzymać i zmienić wygląd elementom, jak i wymienić albo sprzedać w Steamowym markecie. Trailmaker to coś dla fanów konstrukcji i Lego, do tego oferujący tryb współpracy. Gra polega na budowaniu i składaniu z masy najróżniejszych komponentów różnorakich pojazdów. Motory, samoloty, łodzie podwodne i inne. Choć tak naprawdę można stworzyć tu wszystko. Wystarczy zawitać do warsztatu i zobaczyć, co stworzyła społeczność. Nie od razu jednak mamy dostęp do wszystkiego, bo na początku jesteśmy wrzuceni na planetę, posiadając podstawowe komponenty służące do zbudowania najzwyklejszego samochodu. Naszym celem jest jednak zebranie wszystkich znajdujących się w grze komponentów, aby móc stworzyć rakietę kosmiczną i stąd odlecieć. Problem polega na tym, że część z elementów znajduje się w powietrzu, część pod ziemią, a część wisi nad przepaścią i bez odpowiedniej konstrukcji nie będziemy w stanie jej zebrać. I tak od komponentu do komponentu tworzymy coraz to bardziej skomplikowane pojazdy i jednocześnie ulepszamy starsze, czy to dokładając nowy silnik, czy amortyzator i tak dalej. Kupa zabawy gwarantowana i jeśli lubicie spokojne budowanie, to z całego serducha polecam. Jest to na pewno tańsza rozgrywka niż niejeden zestaw Lego, a oferuje nie mniej radochy.
White Night to tytuł, który w teorii miał wszystko, co powinno sprawić, że gra mnie urzeknie. Monochromatyczna komiksowa oprawa graficzna w klimatach noir, tajemnice starego domostwa, do tego zjawiska paranormalne i elementy grozy. Problem w tym, że odrzuciło mnie sterowanie i od razu mówię, że to nie jest jedyna pozycja, od której się w czerwcu odbiłam ze względu na nie właśnie. White Night to gra przygodowa, w której bohater, pracujący jako detektyw, podejmuje się rozwiązania pewnej zagadki. Jednak po drodze ulega wypadkowi samochodowemu, po tym jak na szosie stara się ominąć kobietę. Doznaje po nim urazu, na szczęście jednak znajduje się tuż obok dużej posiadłości. Postanawia tam szukać pomocy. Wygląda jednak na to, że dom jest opuszczony. Kiedy jednak przekracza próg wejścia, drzwi się za nim zatrzaskują, a on sam pogrąża się w ciemności. I tu zaczyna się zabawa ze światłem i ciemnością, na której opiera się tytuł, tworząc niezwykły klimat, o który trudno w grach. Do tego mamy okazję odkryć tajemnicę domostwa i zamieszkujących go niegdyś ludzi poprzez czytanie porozrzucanych po pomieszczeniach dzienników, gazet itd. Koncepcja naprawdę mi się podoba i jest to tytuł, który niestety, ale raczej obejrzę na gameplayach niż sama do niego wrócę, bo jak wspomniałam, wkurzało mnie to sterowanie w połączeniu z kamerą rodem z lat 90. Kojarzycie stare, niezremasterowane odsłony Residenta z ery PSX-a, gdzie tytuł oprócz topornego sterowania oferował fajne i klimatyczne, ale jednak wkurzające na maksa zmiany w perspektywie i ujęcia kamery, przez co idąc do przodu w momencie, kiedy zmieniał się kadr, okazywało się, że cofacie się albo skręcacie w prawo? Tu jest dokładnie to samo i ja tego nie cierpię. Kiedyś bym przymknęła na to oko, ale obecnie nie widzę sensu w męczeniu się z designem z lat 90., który nie jest funkcjonalny w przypadku sterowania postacią za pomocą klawiszy WSAD. Jestem trochę na to zła, bo przez to dobry tytuł ucieka mi przed nosem, no ale trudno. Jeśli jednak dla Was to nie problem i lubicie oryginalne i nietuzinkowe dzieła, bawiące się klimatem i suspensem, to mimo wszystko White Night mogę polecić, ale ja go sobie zostawię na bezstresowy seans, gdzie ktoś inny pomęczy się ze sterowaniem za mnie. Nordlicht to z kolei tytuł, który przykuł moją uwagę swoim stylem graficznym i kupiłam go bez zastanowienia, bo mam ogromną słabość do kreski typowej dla ilustracji dla dzieci, zwłaszcza tej współczesnej. Często ta łączy się już niekoniecznie z tak miłą i przyjemną tematyką, ale w przypadku Nordlicht odzwierciedlało ją idealnie.
Nordlicht to klasyczny przedstawiciel przygodówek typu point and click, który śmiało mógłby posłużyć za wprowadzenie do gatunku młodszych graczy. Zagadki są w większości proste i intuicyjne. Lokacje nie są przekombinowane, mimo że pełno w nich szczegółów i detali, a do tego bierzemy udział w słodko-gorzkiej opowieści o dziewczynce i jej tacie, wyruszających na wycieczkę, żeby spotkać się z mamą. Gra starczy na godzinkę, może ciut dłużej, ale jest to tytuł bardzo sympatyczny i miły dla serducha. Osobiście lubię odskocznię od mroczniejszych i bardziej brutalnych tytułów, a małe Nordlicht nadaje się do tego idealnie. Do tego cena nie odstrasza, bo można ją zakupić za niecałą dyszkę. I mimo że nie jest fenomenalna, tak spędziłam z nią mile czas i w sumie mogę ją polecić, pomimo zdarzających się tutaj zgrzytów technicznych. West of Dead to kolejny tytuł, który zwrócił moją uwagę przez komiksową oprawę graficzną z pogranicza westernowego noir. Nie jestem może dziką fanką roguelike'ów, ale są to tytuły, które potrafią mnie wciągnąć na dłużej i ciężko jest mi się od nich oderwać. Tak miałam chociażby w przypadku Enter the Gungeon, Nuclear Throne, Gloom czy Solitaryki, ale i wielu innych. Jak w West of Dead nie bardzo jest się do czegoś przyczepić, tak ten zatrzymał mnie przy sobie na raptem kilka godzin i nie mam ochoty zbytnio już więcej do niego wracać. Jest to znacznie mniej dynamiczny tytuł i w trakcie walk nie opłaca się lecieć huzia na juzia przed siebie, tylko mądrze korzystać ze światła, osłon i momentów, w których przeciwnicy przeładowują broń albo odpoczywają po ataku. Chodzimy po purgatorium, zbieramy nowsze i potężniejsze bronie, od rewolwerów po strzelby z dodatkowymi umiejętnościami. Ulepszamy statystyki naszej postaci. Zabijamy i ludzi, jak i dziwne stwory, gdzie każdy z nich wymaga od nas trochę innej taktyki. Do tego wszystko pełne jest klimatu, ale cały czas czegoś mi tu brakowało. Jak się nad tym zastanawiam, to związane jest to z frajdą towarzyszącą zabijaniu. Lubię czuć wchodzące w przeciwnika pociski, ale tu miałam wrażenie, że wszystko jest flegmatyczne i lekko opóźnione, przez co cała frajda z najważniejszego punktu gry gdzieś ucieka. I tu naprawdę bardzo żałuję, bo po gameplayach myślałam, że będzie to kolejny rogalik, którego się ugryzę na dłużej, ale nie wyszło. Zdaję też sobie sprawę, że owy feeling jest bardziej subiektywny niż zachwyt nad oprawą graficzną i dlatego zachęcam do przetestowania jej samemu, zwłaszcza jeśli lubicie roguelite i nie przeszkadzają Wam zdarzające się bugi. Chariot to z kolei miłe zaskoczenie w formie gry kooperacyjnej, w której naszym zadaniem jest przeprowadzić rydwan nieżyjącego króla, przy okazji zbierając porozrzucane po świecie znajdźki w postaci pieniążków, specjalnych czaszek czy blueprintów, odblokowujących dostęp do nowych przedmiotów, ułatwiających przeprawę. Ostatnimi czasy na rynku gier widoczny jest wysyp rzekomych gier kooperacyjnych, które z ową kooperacją mają niewiele wspólnego, bo gra się niby razem, a jednocześnie obok siebie, nie zważając na postępowanie innego towarzysza, Nie licząc sporadycznych momentów, gdzie łaskawie zdarzy się sytuacja, w której trzeba poprosić drugą osobę, żeby podniosła belkę czy coś w tym rodzaju. I tak, obok kiepskiego A Way Out czy Moving Out, wśród tytułów, które robią to dobrze, można wyróżnić Overcooked, Lovers in a Dangerous Spacetime i wspomniany Chariot właśnie. Gra starczy na sporo godzin, zwłaszcza jeśli lubicie kończyć poziomy na 100%, a zadania w postaci wspólnego kombinowania, aby dostać się w trudno dostępne miejsce, dostarczą Wam masę frajdy. Spróbujcie, jeśli jeszcze nie graliście, bo tytuł przeznaczony dla dwóch graczy możecie przejść i z dzieckiem, i z drugą połówką, dzięki sympatycznej oprawie graficznej i ciekawym, dobrze zaprojektowanym levelom, gdzie elementy zręcznościowe stoją tuż koło logicznych. Observation to z kolei kolejny tytuł, który fascynował mnie, odkąd pojawił się w sklepie Epica, a Arash TV gry się nad nim rozpływał. I kiedy trafił do subskrybowanej przeze mnie usługi Xbox Game Pass na PC, rzuciłam się na niego jak przysłowiowy reksio na szynkę. To pysznie wyglądające mięsiwo okazało się jednak dosyć twarde i spożywanie go zajmowało zbyt dużo czasu i Reksio zdecydował się przerzucić na miękki ser żółty. I moje bredzenie tak ma się do Observation, że podobnie jak White Night ma wszystko to, co powinno mi się podobać, ale nie chce mi się grać, bo sterowanie jest tak flegmatyczne i powolne, że zanim przemieszczę się do pożądanego miejsca, to zapominam, co miałam zrobić, bo myśli uciekają mi w innych kierunkach i mam wrażenie straty czasu. Oprócz tego jednak w ciągu niecałych 2 godzin spędzonych z nią nie bardzo mogłam narzekać na cokolwiek innego niż to fatalne sterowanie. Trzymająca w napięciu klimatyczna historia, oryginalne podejście do wcielania się nie żywą postać, ale sztuczną inteligencję mającą dostęp do szeregu funkcji statku i porozrzucanych po nim kamer, a także oprawa wizualna, która przeniosła mnie do ery kaset VHS, które wspominam ciepło. Wszystko to naprawdę wyszło fajnie. W trakcie rozgrywki ma się wrażenie, że raczej ogląda się film, aniżeli gra się grę. U mnie jednak czar prysnął przez powolne i niewygodne sterowanie. Zamiast się męczyć, dziko frustrować, obejrzałam gameplay na YouTubie i nie żałuję. Jestem w stanie przymknąć oko na sporo rzeczy, ale nie lubię, kiedy mam wrażenie, że twórcy nie szanują mojego czasu i sztucznie wydłużają rozgrywkę po to, aby ta wydawała się dłuższa. Jeśli jednak Wam nie przeszkadza powolne tempo i specyficzne sterowanie, a nawet jeśli ta angażująca historia jest Wam w stanie zrekompensować niedogodności, to spróbujcie, bo klimat kosmicznej Odysei suspensu gwarantowany. A jeśli Was odrzuca, to zawsze pozostają gameplaye.
Rookwood Academy to tytuł, który posiadam od jakiegoś czasu, ale zabrałam się za niego po tym, jak chodziła za mną chęć na przeczytanie Harry'ego Pottera po raz 20. Z opisu wynikało, że dostanę coś w klimatach podobnych. Nie spodziewałam się jednak, że okaże się to jedną wielką, nieudolną zrzynką serii J.K. Rowling. Pewnego dnia dostajemy informację o przyjęciu nas do amerykańskiej szkoły magii, w której na start odpowiadamy na kilka pytań i zostajemy przydzieleni do jednego z czterech domów. I tak zaczyna się nasza nauka, gdzie chodząc na lekcje z rozmaitych przedmiotów, uczymy się nowych zaklęć i bierzemy udział w rozwiązywaniu tajemnicy znikających w lesie za szkolnymi błoniami uczniów. Cała przygoda składa się głównie z czytania tekstu zamieszczonego na kartach, gdzie często dostajemy możliwość wyboru opcji dialogowej czy celu, do którego udamy się w następnej kolejności poprzez przeciągnięcie karty z tekstem na prawą albo lewą stronę. Są tu też potyczki z przeciwnikami, których możemy spotkać w trakcie zabawy i polegają one na zagrywaniu kart z uwzględnieniem odpowiednich symboli. Same karty zdobywamy za uczęszczanie na lekcje, jak i biorąc udział w specjalnych wydarzeniach. I jak o tym mówię, pewnie wcale tytuł nie wydaje się być kiepski, ale w rzeczywistości wygląda to zupełnie inaczej. Po pierwsze, dialogi między postaciami to płytkie rozmowy, do tego zazwyczaj składające się z dwóch, trzech zdań, po czym przeskakujemy do innego miejsca, więc nie bardzo mamy okazję poznać NPC-ów, czy chociażby troszeczkę ich polubić. Tak samo napisana jest historia. Grę da się ukończyć w ciągu maksymalnie 2 godzin, a pamiętajmy, że opisuje ona cały rok w szkole magii, gdzie najwięcej czasu spędzamy na zajęciach nieodsłaniających nam historii albo potyczkach z potworami, więc pojawiająca się tu od czasu do czasu dramaturgia nie ma sensu, bo losy postaci i wszystkiego mamy głęboko w życiu. Nie sądzę, żeby to miało być celem twórców, oby, ale gra posiada tak nudną i nieangażującą historię, że mnie to po prostu boli, bo to na niej miała się opierać cała zabawa. I nie będę tego oceniać przez pryzmat budżetu, bo znam wiele produkcji darmowych i oferujących świetną fabułę, pomimo odrzucającej grafiki. Co gorsza, obawiam się, że osoby niezaznajomione z dobrymi visual novel, natykając się na to coś, pomyślą, że cały gatunek jest badziewny i nie dadzą szansy naprawdę dobrym produkcjom. Cała przygoda w Rookwood Academy to jeden rok szkolny i miało powstać więcej odsłon z kolejnymi latami. Ale sami twórcy przyznali, że sprzedaż tytułu jest zbyt niska i najpierw musieliby zebrać fundusze, a po drugie nie wiedzą jeszcze, w którym kierunku miałaby pójść dalej gra. I jak zazwyczaj kibicuję niszowym twórcom, tak tutaj trochę się cieszę, że może nie powstać kontynuacja tytułu, która dla mnie w zbyt dużej mierze bazuje na Harrym Potterze, a za mało daje od siebie.
Sea Salt to tytuł, na który się skusiłam, wiedząc, że mechanicznie nie przyciągnie mnie na długo, bo nie przepadam za tytułami, których kierujemy tłumem. Oklos mnie odrzucił. Tu jednak postanowiłam dać szansę, bo przecież osadzone jest to w Lovecraftowym uniwersum, a ja mam do niego masakryczną słabość. Przyznam, że ten rogalik zaskoczył mnie pozytywnie, bo spędziłam w nim znacznie więcej czasu niż przypuszczałam. Jednak ostatecznie, co wstyd się przyznać, okazał się dla mnie za trudny. W grze, po tym jak pewien kapłan odmówił złożenia się w ofierze Dagonowi, ten się wkurzył nie na żarty i postanowił pognębić niewdzięczny gatunek ludzki. I tak, wybierając jednego z kilku dostępnych w grze wyznawców, przy czym część odblokowujemy po spełnieniu specjalnych wymagań, przywołujemy zastępy potworów, czy to w formie ryboludzi, krabów, czy strzelających na dystans kultystów. I chodząc po lokacjach w mieście, mordujemy niewdzięczników. Część z nich jest zupełnie bezbronna, ale część stanowi prawdziwe zagrożenie dla popleczników przedwiecznych. Odbywa się to poprzez wskazywanie kursorem, w którą stronę ma podążyć tłum i wciskanie przycisku w odpowiednich momentach, wskazując hordzie, że czas przeprowadzić atak. I mimo że gra mnie pokonała, tak jeśli lubicie wyzwanie, klimatyczną rozgrywkę z czarnym humorem i satysfakcjonującym widokiem rozrywanych przeciwników, to polecam. Zwłaszcza że oprócz trybu fabularnego znajdziecie tu arenę pełniącą funkcję Endless Mode, na której będziecie mogli się sprawdzić. A, i spora frajda jest odkrywaniem nowych potworów, których bio możemy potem przeczytać i które mogą zasilić nasze zastępy abominacji. Breathedge to tytuł, który jeszcze jest w Early Accessie, więc nie zagrywałam się w niego super długo, bo wolę poczekać na pełną i skończoną wersję. Te kilka godzin z nią sprawiło jednak, że zdecydowanie na nią czekam, bo brakuje mi ciekawych survivali jednoosobowych. A tu gra dała mi przedsmak tego, co w takich tytułach lubię najbardziej. A do tego połączona jest ze specyficznym poczuciem humoru, które z kolei akurat może nie podpasować każdemu. Akcja osadzona jest w kosmosie, gdzie któregoś dnia w trakcie podróży nasz statek wybucha. Wychodzi na to, że eksplozję przeżyliśmy jako jedyni i teraz staramy się przetrwać, eksplorując porozrzucane po przestrzeni fragmenty statku i znaleźć sposób na wydostanie się z tej niezbyt korzystnej sytuacji. Nie wszędzie dostaniemy się od razu, bo musimy uważać na zapasy tlenu. Na początku mocno ograniczone, bo poza statkiem możemy być raptem około pół minuty, jednak z czasem zebranych surowców tworzymy specjalne kombinezony czy pojemniki z tlenem, które zwiększają nam jego zapasy i umożliwiają podróż do dalszych obiektów. Kraftujemy tu masę różnych rzeczy, od specjalnych narzędzi, po stacje, części ubioru, jak i produkty niezbędne do posilania się i zaspokajania pragnienia, a także leczenia straconych punktów życia. Nie będę jej polecać tej wersji, jednak jeśli lubicie survivale, to zachęcam ją obserwować, a kiedy gra wyjdzie, to postaram się wrzucić na kanał już pełnoprawną recenzję z przygodą z tej gry.
Look Inside to kolejna gra przygodowa na tej liście, która podchodzi do tematu w ciekawy i unikalny sposób. Naszym celem jest złożenie drzewa genealogicznego pewnej rodziny z przydzieleniem imienia, zdjęcia i usytuowaniu tego w odpowiednim miejscu na drzewie, aby dodatkowo zgadzały się więzy rodzinne. Co ciekawe, to potrzebne nam informacje musimy wywnioskować sami, przeskakując po kartach rodzinnego dziennika, w których zapisane są wspomnienia. Nie będziemy się jednak zanurzać w ściany tekstu, tylko dostaniemy rozmaite sceny z ujęciami pasującymi do hobby i osobowości danej postaci. Te są pełne rozmaitych szczegółów, na które możemy klikać, przesuwać, przestawiać i wchodzić w naprawdę unikalne interakcje. Najłatwiej to porównać do zabawy z książkami z okienkami. Było mi to znacznie trudniej ukończyć tytuł od przeciętnej przygodówki, bo przedstawiona forma zabawy była dla mnie nowa i co chwila łapałam się na łamaniu przyzwyczajeń wyniesionych z innych tytułów z tego gatunku. Było to naprawdę odświeżające doświadczenie, a do tego każdy z występujących tu członków rodziny jest charakterystyczny i ciężko go nie lubić, więc przyjemnie zagłębiałam się w historię każdego z nich. Mimo że na ogół nie przepadam za opowieściami społeczno-obyczajowymi bez mrocznego plot twistu. Look Inside to jednak dla mnie mała perełka i ja poproszę więcej tytułów mających odwagę bawić się konwencją. Polecam. Mages of Mystralia to bardziej przygodowa i przystępna wersja Magiki. W świecie, gdzie magia jest zabroniona, nasza bohaterka rodzi się z umiejętnościami magicznymi, przez co zostaje wygnana z rodzinnej wioski. Szybko jednak napotyka innych, podobnych sobie odmieńców i zostaje wysłana z pewną misją. W czasie przygody czeka na nas wiele niebezpieczeństw i radzimy sobie z nimi za pomocą różnorakich zaklęć, których Zia, bo tak ma na imię bohaterka, stopniowo się uczy. W grze znajdują się cztery podstawowe zaklęcia, które można ulepszyć na wiele sposobów, a to wpływając na tor lotu, a to dodając moc żywiołu, ale i powodując uruchomienie kombinacji z resztą zaklęć wchodzących ze sobą w reakcję. Tak naprawdę jest tego o wiele więcej i w dowolnym momencie możemy wpływać na zaklęcie, aby osiągnąć pożądany efekt. Wykorzystujemy je nie tylko w trakcie walk ze zwykłymi przeciwnikami i potężnymi bossami, ale również w trakcie rozmaitych zagadek i łamigłówek środowiskowych, których w grze pełno. Nie jest to produkcja wybitna i mam do niej ambiwalentny stosunek, bo grając bawiłam się naprawdę dobrze, ale i tak porzuciłam ją w połowie, bo trochę zmęczyłam się już formą. Jednak nie jest to tytuł, który bym odradzała, a wręcz przeciwnie, bo jeśli szukacie czegoś podobnego, chociaż nie identycznego co Magicka, czegoś, co pozwoli Wam przeżyć przygodę w otwartym świecie, ruszyć szarymi komórkami i zapewnić ciekawe wyzwanie zręcznościowe, to sięgnijcie po nią śmiało.
Deiland to tytuł od twórców głośnego ostatnio Summer in Mara, na który chciałam się skusić, jednak po usłyszeniu, że to ładna wydmuszka oparta wyłącznie na fetch questach, stwierdziłam, że poczekam i zapoznam się z inną produkcją twórców. I tak padło na deiland, które obiecywało mi sandboxową przygodę z elementami RPG, osadzoną na planecie niczym w Małym Księciu, gdzie kraftujemy, budujemy, siejemy, zbieramy i walczymy. I faktycznie, wszystko to tu się znalazło, ale niestety gra nie zatrzymała mnie na dłużej. Po 4 godzinach spędzonych z nią wszystko wydawało mi się żmudne i satysfakcja z wykonania zadania albo wybudowania nowego przedmiotu niestety tego nie rekompensowała. Gdy okazywało się, że kolejny cel wymaga od nas podobnego cyklu zbierania surowców i ich przetwarzania, tylko że w znacznie większej ilości. Do tego walka z czasami się pojawiającymi tu stworkami polega na bezsensownym machaniu kijem i nie czuć w tym żadnej frajdy. Nie polecam, a jeśli lubicie takie tytuły, to raczej odesłałabym Was do Stardew Valley, czy chociażby do My Time at Portia, które też nie jest idealne, ale robi to wszystko o niebo lepiej. Reszta tytułów takich jak Forgotton Anne, Tokyo Dark, Sea of Solitude i Creature in the Well znajdziecie w formie recenzji na moim kanale. Przyznam, że był to udany miesiąc i to całkiem różnorodny, zarówno pod względem przewijających się tu gatunków, jak i wrażeń. Mam nadzieję, że spotykając się w podsumowaniu lipca będzie podobnie i te świetne tytuły wraz ze średniakami będą przeważać nad rozczarowaniami. I naprawdę zachęcam do podzielenia się w komentarzach, jakie tytuły Wam udało się zagrać w czerwcu i które byście rekomendowali, a których granie odradzacie. A tymczasem, jak zwykle, dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!